Pomogliście mi wypromować biznes, by the way.
Tak? Czyli kręci się teraz?
Z Iloną Felicjańską i z Jackiem Poniedziałkiem. Bardzo dużo gwiazd u nas bywa, chociaż ostatnio, no jak pewnie wiesz, Ilona Felicjańska na swoim fanpage'u napisała: uważajcie na Piotra Kaszubskiego. Ja się tak zastanawiam, dlaczego, no nie? Ona zarzuca mi, że nie wykonaliśmy wszystkich zabiegów do końca. A ja tak mówię, rzeczywiście nie wykonaliśmy tych zabiegów do końca, bo pani Ilona była pod wpływem alkoholu. No więc wiesz.
Kiedy to było?
Kiedy pił alkohol?
No to kiedy był ten incydent, że przyszła do was i wiesz?
Zaraz po tym, jak pozowała na okładce gazety z dziećmi. <laughs>
Pytanie, jak to jest z gwiazdami? Czy chcą zachować absolutną anonimowość? Każą wam na przykład, wiesz, sprawić, że klinika będzie tego dnia pusta, czy coś takiego.
No niektóre tak, ale wiesz co, to jest tak, że jeżeli ktoś płaci normalnie za zabieg, to jest anonimowy i to nigdy nie wyjdzie. A jeżeli ktoś chce mieć zabiegi za darmo i dostawać pieniądze z reklamy mojej firmy, to wtedy no robi to publicznie, prawda?
Okej, a jakie osoby u ciebie do tej pory to robiły za darmo w ramach promocji?
Jacek Poniedziałek, Kasia Burzyńska, Ilona Felicjańska. No, ale z panią Iloną, no mówię, zerwałem kontrakt reklamowy. No jednak, no nie radzi sobie, tak?